Lotnisko Modlin, Ryś 2 Laski, rozpoczęcie sezonu klasy B. No i ten film jest jednocześnie magazynem meczowym, tak jak i filmem z sezonem z lotniskiem Modlin. Lecimy! Najpierw zawodnicy dzielnie biegali. Zawodnicy stojąc obok siebie wyszli na murawę. No i zaczęli wychodzić, a to oznacza, że zaraz zacznie się to piękne spotkanie. A ja jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji oraz lajka pod tym filmem i subskrypcji na moim kanale. Przypominam, w tym meczu mierzą się drużyny z drugą drużyną Rysia Laski, a więc przechodzimy już do samego spotkania. Lecimy! No i w drugiej minucie lotnisko dostaje gonga, Kacper Jabłoński nie przyjmuje piłki i Ryś strzela gola. A więc lotnisko z nadziejami wznowiło z środka boiska. Nizdam dostawał radę od Kuby.
Na brzuchu, Nizam, na brzuchu go!
Uwaga, rzut wolny, lotnisko około 25 metr, wrzutka, broni to, co się stanie? Jehor! Orzesz! Ależ piękna gra.
Precz, precz, podejdź! Brawo, wyżej, pany, wyżej! Rób się, rób! Nogi, nogi tam.
To jest twój kolega!
Brawo, Władek!
Brawo!
Super!
Ale dobre, dobre, dobre!
Piękne podanie Wladlena. Kula wyszedł, wybił główką, ale zawodnik nie trafił na pustą bramkę. To musiało w końcu nadejść po latach dominacji Rysia i złych podań lotniska. Lotnisko traci bramkę, jest już 2-0 dla Rysia.
Nie wiem, czy on nie wyszedł tutaj, czy on kurwa nie był na spalonym.
Niestety kolejna akcja i lotnisko traci bramkę. Jest już 3-0 dla drugiej drużyny Rysia Laski. Tu można podłożyć tylko jeden dźwięk. Marcin miał inne zdanie niż pan sędzia. Później lekko niecelna wrzutka Damiana Tureckiego. Tu faul ze strony lotniska, oczywiście tylko według sędziego. Jak widzicie, frustracja narasta, ale jeszcze nie można się poddawać, bo lotnisko w tej akcji strzeli bramkę.
Nie, nie co, nie trafi.
Tak jest, bierz piłę, bierz piłę! Brawo, Michał, dawaj! Dawać, pany, jazda!
A strzelcem bramki Oskar Domański.
Brawo, Oskar, brawo! Dawać, pany, pazernie, dawać!
Jabłon nie zdążył wrócić, więc Kula uratował. Kula znowu uratował. Teraz Wicia uratował sytuację.
Napastnikiem, tak? Może nie tej drużyny, ale napastnikiem. Ja pierdolę. Ładą się trzech.
A to poziom dzisiejszego meczu.
Kurwa, zaraz moja siostra was dogoni.
Zakończyła się pierwsza połowa, no i tym samym rozpoczyna się druga. Wynik do drugiej połowy to 3-1 dla Rysia. Tu było dużo pięknych słów. Według Marcina to była czerwona kartka.
I uwaga, rzut wolny dla lotniska. 25 metr, znowu Damian Turecki. Jo, ale brama! Brawo, Turo! I Ryś ma już tylko jedno bramkowe prowadzenie nad lotniskiem. Tu zawodnik Rysia zachował się jak dzieciak. I uwaga, kolejna akcja lotniska. Grają jak natchnieni. Podanie Dawid Tokarczyk do Damiana Tureckiego, Damian Turecki obok bramki. Jak nie jeden, to drugi. Ale niestety tutaj czy padnie bramka? Uwaga, ależ piękne podanie. Strzał, Kula to obronił! Jaki save! Kuba wchodzi na boisko. Zmiana w lotnisku. Na boisku zamelduje się Kuba Koźniewski, a z boiska schodzi Damian Turecki. Kuba mówił, że zawodnicy lotniska mają klaskać. Wiktor podał trochę nie w cel. Zawodnik Rysia się poślizgnął. No co, każdemu się zdarza. Najlepsza jakość zawodników jest oczywiście w polskiej klasie B, no a gdzie indziej. Zaraz dojdzie do zmiany. Kornel Boguś pojawi się na boisku. Jak mówiłem, dochodzi do zmiany, z boiska schodzi Michał, a wchodzi na nie Kornel. Uwaga, piłka na przedpolu, zamieszanie, co się stanie? Jest! Jest!
Nie było.
Tak, lotnisko strzelił bramkę, a strzelcem tej bramki Kamil Pudelski. Marcin dostał doping w swoim dopingowaniu, o ile tak się w ogóle da.
Dawaj Marcin, dopinguj, dopinguj Marcin!
Faul ze strony zawodników Rysia, aczkolwiek patrzcie, jak Marcin się odpalił.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij! Idzie, idzie! Idzie! Ej!
Spokojnie, spokojnie.
Tu sztab lotniska zdenerwował się na Marcina.
Dawaj piłę, szybciej!
Oj, pójdzie na boisko. Ci dwaj zawodnicy lubili rywalizować między sobą obydwaj na boisku, chociaż są w jednej drużynie. Zobaczcie na przykład to. Kula obronił, ale i tak mieli do niego problem.
Dobrze.
Trener Kamil z lotniska nie podał piłki. Drugi raz trener Kamil nie podał piłki i dostał żółtą kartkę. Brawo! Kuba wychodzi sam na sam i niestety frustracja narasta. Jedziesz, Kuba!
Kosa, kosa.
Tutaj pretensje do sędziego.
Na piłę, Kamil, na piłę!
Nie wiem, czy sędzia miał problemy wzrokowe, ale była dwa razy ręka i on nie widział.
No ale pokazał, że było, wiesz, jakoś tak zasłaniał twarz. Rzekomo. Dobrze, Kornel, bardzo dobrze. Ręka!
Ręka!
Ręka kolejna!
No halo! Tu niestety błąd i Kornela, i Kuby Koźnieńskiego.
Aj, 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 aj.
Zaraz będzie zmiana. Na boisku ma się pojawić Adrian Trojak. Ostatnia minuta praktycznie. Zobaczcie, co się stanie.
Ja pierdolę, no kurwa, jebana.
Tak, lotnisko straciło bramkę, ale od razu poszło do kontry. Oglądajcie wszystko.
Jedź! Jedź!
Jedź, Kamil!
Wyżej! Dawaj, dawaj, dawaj! Kuba! Bramkę, Kuba! Bramkę! Kuba! Odejdź od tej piłki!
Dzwoni do mnie. No.
Nie! Niestety, dzisiaj nie poszło zawodnikom lotniska. To nie był ich dzień. Przegrali 4-3. Było bardzo blisko, jednak niestety piłka to taki sport, gdzie zaważyć może nawet właśnie taki strzał z daleka w ostatniej sekundzie. Ja się żegnam. Nara.